Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Witamy Was serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu Kościoła KDM ONLINE. Kontynuujemy serię, ale zanim to zrobimy, witamy Ciebie, Danielu. Tak się domyślam, że masz na imię Daniel, skoro cię tak przedstawiłem.
Dzień dobry. <laughs> Tak. Mam na imię Daniel. To się zgadza.
Masz na imię, tak to się zgadza.
<laughs>
Kontynuujemy naszą serię Wykonało się i chcemy taki nowy aspekt tego właśnie, co się dokonało na krzyżu. Nowy aspekt taki chcemy właśnie spojrzeć na Wykonało się z takiej innej też perspektywy, bo próbujemy to z różnych takich stron wziąć i teraz ty masz nową myśl do tego, o czym ty dzisiaj będziesz do nas fajne rzeczy opowiadał.
Mhm. Tak. Tak, dzisiaj będziemy trochę rozmawiać na temat wiary,
Uhu.
która jest naprawdę mega istotna, bo jak czytamy, bez wiary nie można podobać się Bogu, tak? Więc wiara jest naprawdę, myślę, że czymś, co wyróżnia nas jako chrześcijan.
Mm.
Sami często się określamy jako ludzie wierzący i to już dużo mówi, tak?
Ludzie wierzący. No i książek jest dużo napisanych na ten temat i tak jak rzucasz wiarę, to chyba się właśnie taki wielki kosz otwiera i co tam się z tego wyciągnie.
Tak. Tak.
Także to jest taki z jednej strony temat rzeka, ale z drugiej strony chyba tak jak ty też ten werset, który my akurat tu w kościele od paru tygodni czy miesięcy żyjemy, bez wiary nie można się podobać Bogu.
Temat rzeka. Mhm.
To jest jakby werset, który nagle, no właśnie, bez wiary się nie można mu podobać, nie? Jak mówisz, ludzie wierzący, czyli musimy być ludźmi wierzącymi, bo z tego to w ogóle nie ma o czym mówić, nie?
Tak, bo wiara to tak naprawdę to jest zwyczajnie zaufanie Bogu.
Mhm.
Zaufanie, że Bóg jest, że jest z nami, że chce dla nas dobrych rzeczy, więc ciężko podobać się Bogu, skoro nie ufamy Mu, że On chce dla nas tego wszystkiego, tak?
Mhm.
Dlatego ta wiara jest tak istotna.
No tak, bo to jest to zaufanie, nie? Tak, to właśnie fajnie, tak ta myśl sama, nie? Że nie można się podobać jak komuś, jak ty mi nie ufasz, no to trudno, żeby jakakolwiek tu relacja była, nie?
Mm. Tak. Tak. No.
Taka głębsza. Jakie masz jakieś coś na dzisiaj historię, czy
Tak, tak. Chciałem poruszyć taką...
powiedz, co tam ci dzisiaj właśnie tak, bo tak jak ty powiedzieliśmy, że jakby w aspekcie wiary to można w tak różne iść strony, że jakby no, to można opowiadać całą, jakby cały rok można mówić i tak to będzie takim czymś, a do tego, co ty nam przygotowałeś?
<laughs> Zdecydowanie.
Tak.
Tak, ja byłem bardzo nieoryginalny, jak się przygotowywałem i pomyślałem o jednej z moich ulubionych historii, o historii o tym, jak Jezus z Piotrem chodzili po wodzie.
Mhm.
Bardzo znana historia i bardzo ciekawy cud Jezusa.
I zwyczajnie kocham tą historię, bo pokazuje nam Jezusa trochę z innej perspektywy, kiedy robi coś, co dla nas wydaje się całkowicie niemożliwe, ale przy okazji każdy z nas chciałby zwyczajnie chodzić po wodzie.
Mhm.
Nieraz pamiętam, jako dziecko gdzieś w wannie próbowałem postawić stopy na wodzie.
Dobrze, że wannie.
Tak. Do tej pory mi się nie udało jeszcze, ale kto wie. Tak, dlatego bardzo lubię tą historię i myślę, że pokazuje nam wiele rzeczy.
Znaczy, bo to jest taka historia ciekawa, ale jedno w tej historii jest mega, że jakby ten cud w pewnym sensie jest tak dziwny, że tak naprawdę sobie myślisz, ale po co, nie?
Tak.
Że my też, nie wiem czy to, ale tak mi się wydaje, że czasem jako ludzie jakby my chcemy, żeby każdy cud miał, oczywiście, że on miał sens, bo Jezus też to nie robi tak, ale ten cud się jakiś wydaje jakby, wiesz, uzdrowienie, no tak, bo to a tutaj chodzenie po wodzie, o co kaman?
Tak, tak. Tak. Mhm. Tak, tak. Ja myślę, że jakby wyjaśnieniem tego cudu jest to, co czytamy na początku tej historii, kiedy już wszyscy są w łodzi, uspokajają się fale i uczniowie po raz pierwszy wtedy wyznają, że Jezus jest Synem Bożym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Myślę, że Jezus tym cudem chciał im pokazać, że ma całkowite panowanie nad siłami natury i że może czynić rzeczy, o których nikt inny nie potrafi.
Mhm.
Tak? To im wyraźnie pokazuje, że On jest Synem Bożym i myślę, że to był jakby główny powód tego cudu.
Mhm. No to jest takie ciekawe, nie? Że właśnie objawienie tego, nie? Masz rację, bo to tak po co to, nie?
Tak, tak. No, mogłoby się wydawać, że Jezus po prostu chciał trochę zabłysnąć i pochodzić sobie po wodzie i pokazać.
A to gdzieś ciekawe, że nie pokazał, że jest Supermanem, nie? Bo tak, <laughs> że lata albo coś, nie?
Tak, tak. No, mógł polecieć tak jak Superman.
Gdzieś tak z jakąś, a ponieważ nosili płaszcze, to by też było tak atrakcyjnie, a jednak właśnie to jest takie ciekawe, nie?
Tak, tak.
Że Bóg wybrał to, żeby pokazać, że On rzeczywiście jest tym, kim jest.
Mhm, no zdecydowanie, zdecydowanie.
Mhm.
I myślę, że pokazuje to im tutaj na wiele sposobów. No ta historia myślę, że ma bardzo wiele rzeczy, na których możemy się skupić.
Mhm.
I pierwsza jest tam taka rzecz, kiedy, bo to jest historia, która się dzieje zaraz po nakarmieniu 5000, tak?
Mhm.
I wtedy Jezus chce pójść na górę, żeby się pomodlić i odsyła uczniów. I jest napisane, że wręcz wymusza na nich, żeby wsiedli do łodzi, żeby popłynęli na drugi brzeg. I myślę, że musiał na nich wymusić, bo oni musieli się mocno sprzeciwiać.
Mhm.
Mieli jedną łódź i Jezus im każe płynąć kilkanaście kilometrów na drugi brzeg.
Aha.
Więc myślę, że oni się sprzeciwiali, bo nie wiedzieli, jak on chce do nich potem dotrzeć, jak on ich potem znajdzie.
Mhm.
Ale okazuje się, że Jezus miał swój plan.
Mhm.
On wiedział dokładnie, co chce zrobić. I dlatego myślę, że to jest istotne, bo czasami my czujemy się, myślę, podobnie. Kiedy Bóg pokazuje nam, co chce, żebyśmy zrobili, a my nie do końca rozumiemy, jaki jest Jego zamysł, jaki jest Jego plan, co On chce przez tą sytuację zrobić.
Mhm.
A często okazuje się, że kiedy Mu zaufamy, kiedy pójdziemy za Nim, kiedy Mu uwierzymy i zrobimy to, jaki On ma plan, pójdziemy w to, to nagle okazuje się, że pojawia się pewna przestrzeń na to, żeby Jezus mógł chodzić po wodzie, a co lepsze, przestrzeń do tego, żeby mógł zaprosić nas na tą wodę razem z Nim, żebyśmy zaczęli, tak jak Piotr, razem z Nim chodzić po wodzie.
Mhm. Mhm.
Dlatego no to jest, myślę, mega istotny punkt, żeby po prostu zaufać Bogu, chociaż czasami zwyczajnie po ludzku nie potrafimy zrozumieć, jaki On ma pomysł.
Znaczy to jest właśnie tak jak mówisz, to jest takie ludzkie, nie? Że jakby my mówimy, że wierzymy, ale jednak brakuje nam tego elementu właśnie, no ale co dalej, nie?
Tak. Mhm.
Ale co to znaczy, że mam iść na drogi, ale jak, nie? My chcemy ten punkt drugi, trzeci, czwarty, piąty, a tutaj tak, tak.
Tak. Tak, my byśmy chcieli już widzieć finał, wiedzieć dokładnie, jak się wydarzy wszystko.
I jeszcze która łódź, tak jak mówisz, na której przystani, do której łodzi, gdzie przystanek będzie i co jeszcze będę jadł, bo też wiadomo, że może coś być, albo...
Tak. Tak, tak. Tak, tak. A prawda jest taka, że jeśli chodzi o Boże plany, to gdybyśmy wiedzieli, jakie jest jego zakończenie, to prawdopodobnie wielu z nas zrezygnowałoby na samym początku.
Mhm.
Nie odważylibyśmy się zrobić pierwszego kroku, gdybyśmy wiedzieli, do czego nas to doprowadzi.
No tak.
Ale kiedy robimy krok za krokiem po kolei, tak jak Bóg nas kieruje, tak jak nam objawia, no to z każdym krokiem ta nasza wiara wzrasta.
Mhm.
Z każdym krokiem uczymy się coraz bardziej Mu ufać i dzięki temu jesteśmy w stanie finalnie dojść do tego, co On zamierzył, co On zaplanował.
Mhm. Mhm. Tak, bo to jest właśnie to, co nam się nie podoba. My patrzymy się na cel, a Bóg się patrzy na ten proces, nie? Bo w tym procesie to chodzi o ciebie, o mnie, o nasz charakter, żebyśmy się zmienili, o tych uczniów, tak?
Tak, tak, tak. Tak.
Oni jakby, a będzie burza, no i panika, a ty sobie myślisz, znaczy myślę, że Bóg tak się patrzy, mówię, tam mi w ogóle o to nawet burzę nie chodzi, tylko o ciebie, człowieku, nie?
Tak, zdecydowanie. Tak, tak, a przede wszystkim Bogu chodzi, myślę, w tym procesie o relację, jaką mamy z Nim.
Mhm.
O to, że w tym procesie my poznajemy Jego lepiej.
Mhm.
My zwyczajnie zbliżamy się do Niego, uczymy się Mu ufać i uczymy się rozpoznawać Jego głos.
Mhm.
Ten proces sprawia, że my dojrzewamy, że my stajemy się coraz silniejsi w Bogu i Bogu chodzi właśnie o ten proces, o to, żebyśmy my stawali się coraz bardziej podobni do Jego Syna i żebyśmy uczyli się działać tak jak On.
Mhm. Mhm. Tak, bo w tym procesie, to tak jak mówiłeś wcześniej, uczymy się o nim, nasze zaufanie wzrasta, wtedy możemy jeszcze bardziej go poznawać, nie?
Tak.
Wtedy to ta To chodzenie po wodzie jest nagle takim czymś naturalnym, które się z jednej strony na początku historii jest kosmiczne, a potem sobie myślisz, no jakby była relacja, no to sobie myślisz, no ale czemu nie, nie?
Tak, tak. Tak, no zdecydowanie.
Ale czemu nie? To jest takie no...
Tak, i myślę, że dla każdego z nas co jakiś czas przychodzi taki moment, w którym Bóg zaprasza nas, żebyśmy wyszli z łodzi. Tak jak Piotra zaprosił.
Mhm.
I myślę, że gdyby pozostali uczniowie, którzy zostali w łodzi, poprosiliby o to samo, to Jezus by też pozwolił im chodzić po wodzie.
Mhm.
Ale myślę, że w tej sytuacji tylko Piotr był gotowy na to, żeby chodzić po wodzie.
Mhm.
I myślę, że każdego z nas co jakiś czas Bóg zaprasza do zrobienia czegoś razem z Nim.
Mhm.
No i mamy zwyczajnie wybór.
Mhm.
Możemy zostać w łodzi, możemy stwierdzić, że to jeszcze nie jest ten czas, albo możemy Mu zaufać i tak jak Piotr zrobić pierwszy i kolejny i kolejny krok.
Mhm.
Ale też niesamowite dla mnie jest to, że Jezus nigdzie w jakikolwiek sposób nie wypomina uczniom, którzy zostali w łodzi, że wy, tak, że zostali.
Mhm. Że zostali, nie? No.
On nigdy im jakoś nie wskazuje, no patrzcie na Piotra, jaki on jest dobry, on chodził ze mną po wodzie.
Patrz, on był ten takim odważny, a wy to takie, ten, właśnie tak jak taka myśl mi teraz przychodzi, właśnie jak w łodzi siedzieli, to też jest chyba coś takiego, co my ludzkie, że my znowu chcemy się porównywać, tak?
Tak, tak. Tak, tak.
Chcemy myśleć, właśnie Piotr wyszedł, ale dlaczego? Bo Jezus jakby on miał tą, on tą rozmowę wziął, on go zawołał. Ci inni uczniowie w tym momencie to nie było dla nich, no nie? Jakby, znaczy mogliby, jakby też zawołali, ale jakby my też chcemy, a jakby, bo on, nie?
Mhm.
Ale Bóg jak powołuje, to zawsze powołuje konkretnie do ciebie, nie?
Tak. Tak.
I my potem, ale bo on ma lepiej. No nie, on się zdecydował i był gotowy na to, nie?
Mhm. Tak, no my bardzo mamy sporą tendencję do tego, żeby się porównywać do kogoś, żeby jak widzimy, jak ktoś robi coś niesamowitego, to sobie myślimy źle o sobie samych często.
No. To my też chcemy raczej też tak, tak.
Ale myślę, że Bogu nie chodzi o to, żebyśmy się porównywali do kogoś, bo dla każdego z nas ma inny plan, inne powołanie.
Mhm. No właśnie. Mhm.
Ale myślę, że chodzi o to, że kiedy patrzymy na kogoś takiego, kto widać chodzi po wodzie z Bogiem i robi niesamowite rzeczy, to Bogu chodzi o to, żebyśmy się inspirowali tym, żebyśmy brali przykład na zasadzie: Boże, jeżeli ta osoba potrafi tak chodzić z Tobą i Ty w taki sposób działasz w jej życiu, to ja też chcę być tak blisko Ciebie, żeby móc razem z Tobą robić to, do czego Ty mnie powołujesz, co Ty masz dla mnie.
Mhm. Mhm. No super. Mhm. Mhm. Tak, żebyś przeze mnie też robił podobne rzeczy. No nie te same, ale żebyś też przeze mnie też swoją chwałę objawił, nie?
Tak, tak, tak. Tak, tak. No bo nie chodzi o to, żebyśmy my błyskali, tak?
Tak, tak.
To nie chodzi o to, żebyśmy my byli widoczni, bo prawda jest taka, że w momencie, w którym Piotr staje na wodzie, to on tego w ogóle nie robi o własnych siłach.
Mhm.
On tam jest bezbronny. On jedyne, co może zrobić, to podnieść nogę i postawić kolejny krok, ale to nie jego umiejętności sprawiają, że on się nie zapada w tą wodę, tak, że nie tonie.
Mhm. Mhm.
Ale to Boża moc sprawia, że on może chodzić po tych falach. Dlatego musimy pamiętać, żeby nie wpadać, bo też łatwo wpaść w pychę, tak?
Mhm. Mhm.
Łatwo pomyśleć sobie, o jaki ja jestem, patrzcie na mnie, i co ja robię.
Tak, tak, tak. To ja, nie?
Tak, ale to chodzi o to, że to Bóg działa przez nas i to On czyni niesamowite rzeczy i we wszystkim, co robimy, musimy pamiętać o tym, żeby wskazywać na Niego, że to On czyni cuda, że to On działa w tak niesamowity sposób.
To ja. Mhm. Mhm. Ja myślę, że jakby teraz była ta historia, to by jakby wszyscy chcieli patrzeć się na tego właśnie, wiesz, no ten Piotr by był na YouTubie, był na wszystkim, by tam, wiesz, pokazywał, to jest, jak coś to ja jestem tym, który chodzi po wodzie, no nie?
Tak. Tak, tak.
A tutaj jakby w tej, jakby później nie ma nawet wzmianki o tym, no nie?
Tak, tak.
Że to jakby się wydarzyło.
Tak, tak. Inne ewangelie w ogóle nie wspominają o tym, że Piotr w ogóle chodził, tylko wspominają o Jezusie, który chodził, tak?
Tak, i to wiesz, w ogóle, nie? Tak. My byśmy teraz zrobili całe jakieś ten filmy, jakieś trzyczęściowe po 2 godziny, całą historię o ten, a tutaj jest historia i nagle ten Piotr jakby, no, szedł, to szedł, no to spoko, nie?
Tak. No i to też bardzo wyraźnie widać, że nie robił tego w własnych siłach w momencie, w którym zaczyna tonąć, tak?
Mhm.
W momencie, w którym to jest dla mnie ciekawe, że on nagle zdał sobie sprawę, że są fale i ten wiatr dookoła i to wszystko dookoła się niego dzieje.
Aha.
Kiedy tak naprawdę całą noc płynął z tymi falami, z tym wiatrem, wiosłował i nie mogli dotrzeć do celu. Kiedy wychodził z łodzi, robił pierwszy i każdy kolejny krok, to te fale i ten wiatr też tam były, ale nagle je zauważył.
Mhm. Mhm.
Bo zwyczajnie myślę, że stracił swoje skupienie na Jezusie.
Mhm.
Dopóki szedł i był skupiony na Jezusie, to rozumiał, że nie czyni tego w własnych siłach, ale w pewnym momencie może pojawiła się w nim ta myśl, patrzcie na mnie, co ja robię.
Może zobaczył, tak. Jestem Supermanem i nagle jestem, no.
Stoję na wodzie, tak. I wtedy, kiedy przestał skupiać się na Jezusie, zwyczajnie zaczął tonąć.
Mhm.
I Panie ratuj, Panie ratuj.
Aha.
Ale to jest też niesamowite, że kiedy nawet zaczynamy tonąć w jakichś sytuacjach, to Bóg jest blisko. Jest napisane, że natychmiast Jezus wyciągnął dłoń.
Aha.
Natychmiast wyciągnął dłoń, żeby go złapać, żeby go pociągnąć, żeby go znowu postawić na tych falach. I to jest też niesamowicie zachęcające dla mnie, że On jest blisko na tyle, że jest w stanie każdego z nas wyratować z jakiejkolwiek sytuacji.
Mhm.
Że On daje nam tą pewność, którą możemy mieć w Nim i dzięki temu nie utoniemy, nawet kiedy zwątpimy, On przydaje nam wiary.
Tak, bo oni, to jest też to, że pokazuje, tak to jest, fajnie pokazałeś, że To spojrzenie, jeżeli masz tą relację, patrzysz na Jezusa i jest okej, potem patrzysz na swój egoizm, twoje człowieczeństwo wchodzi i toniesz, tak?
Mhm. Tak, tak.
Bo toniesz, bo my jakby, właśnie to jest też fajne, piękne w tej historii, że Jezus pokazuje, potrzebujesz mnie, nie? I On, mimo jak ty toniesz, to On też tą rękę wyciąga, że cały czas jest też ten element łaski w tym wszystkim, nie?
Tak. Tak.
Tego, że nawet jak my mamy dumę, no to On też pokazuje i tak, i tak mnie potrzebujesz, nie?
Mhm.
Ty możesz gwiazdorzyć, ale i tak mnie <laughs> potrzebujesz.
Jasne, no prawda jest taka, że bez Niego niewiele możemy.
No.
To tak naprawdę z Jego łaski możemy wstawać rano, możemy oddychać, chodzić, żyć. To Jego życie, dzięki Niemu mamy oddech w płucach i kiedyś byłem na spacerze gdzieś pół godziny i sobie pomyślałem, będę Bogu dziękował przez cały spacer za cokolwiek, co mi przyjdzie do głowy.
Mhm.
I cały czas miałem coś, za co mogłem Bogu podziękować.
Mhm.
Nie kończyła się ta lista, bo zwyczajnie mamy od Boga tak wiele, że nie możemy nie być wdzięczni.
Mhm.
Zwyczajnie nie możemy nie być wdzięczni.
Ale fajne też, no, taki trening trochę dla naszej wdzięczności.
Tak.
To brzydko to brzmi trening, ale takie na...
A czasami myślę, że to jest potrzebne, bo często o takich błahych, małych rzeczach bardzo łatwo zapominamy.
Takie, Tak, tak, tak. Jak my chcemy zobaczyć ten cud wielki i jakby potem mówię, Boże, gdzie Ty jesteś? A ten Bóg jakby, <laughs> chłopie, porozglądaj się, nie?
Tak, tak.
Jesteś w samym centrum tego.
Tak.
Piękne w tej historii jest, jak wrócę do tego początku, za chwilę będziemy musieli kończyć, ale to właśnie ten pokazanie tej boskości, nie? Że ci uczniowie jakby byli też przerażeni, bo to ja sobie nawet jak teraz ty opowiadasz tę historię, sobie tak próbuję wymyślić, jakie to jest, było też z jednej strony przerażenie, bo to jest jakby twój cały system się burzy, tak? Twoje, no, gdzieś system logiki, no, postrzeganie świata, wiary, bo to też ta wiara gdzieś tam wynikała cały czas z tego, wiadomo, kultu, ta świątynia, to są te uczynki, gdzieś tam jest, a tutaj nagle jest taki aspekt Jezusa, który jeszcze wprowadza cię na takie tereny, gdzie ta głowa w ogóle jakby...
Tak, tak. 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 Tak, tak. No, też musimy pamiętać, że w większości uczniowie byli rybakami. Oni na tym morzu, na tej wodzie spędzili niejedną noc. I doskonale...
Tak, bo to było ich środowisko, nie? Oni wiedzieli, jak to funkcjonuje.
Tak, tak. I dokładnie.
Że to nie było tak, że my wiemy, jak po wodzie się chodzi, nie?
I doskonale...
Bo to jest jakby to oni...
Tak, tak, tak.
To tak, no właśnie to jest ich środowisko, nie?
Tak, oni doskonale wiedzieli, że potrzebują tej łodzi, żeby się utrzymać na wodzie.
Aha.
A tutaj nagle widzą, że ktoś idzie do nich po wodzie. No to musi...
I oni wiedzą, że to nie jest, wiesz, płytkie, nie? Bo tak jak ty mówisz, my to wiemy, bo my teraz będziemy, na pewno tam była jakaś mielizna albo coś tam i oni znali to, no.
Tak, tak, tak. Tak. Doskonale. I byli na samym środku tego jeziora.
No.
W środku nocy i nagle widzą postać, która idzie do nich, no to musiał być przerażający widok, kiedy wszystkie ich te zasady, prawa natury, które znali, nagle są zaburzone całkowicie.
I to nagle się pojawia, nie? I to nagle I ty nagle sobie uświadamiasz, kim on naprawdę jest, nie?
Tak. Tak.
I to jest też takie chyba dla nas to takie uświadomienie sobie. Znowu my szukamy cudów do cudu, a Bóg chce pokazać cudu, żeby uświadomić nam, kim On jest, tak?
Mhm. Tak, tak, to prawda.
Bo my chcemy takiego właśnie efektu, nie?
No.
Jakbyś chciał taką myśl na zostawić, wiem, że jeszcze masz wiele innych, ale w tej całej historii jakbyś tak na koniec chciał jakąś z myślą zostawić.
Myślę, że dla mnie głównym sednem tej historii jest to, że Bóg jest.
Mhm.
Jakby te słowa Jezusa, ufajcie, to ja jestem, nie bójcie się.
Mhm.
Te słowa uspokajają uczniów i myślę, że w dzisiejszym świecie, kiedy pomyślimy sobie pośród tych wszystkich okoliczności, które mamy dookoła, różne rzeczy się dzieją. Czasami można pomyśleć, że świat już się wali, ale ta myśl, że Bóg jest z nami, że On jest przy nas, że jest dla nas, myślę, że to jest główne sedno tej historii i to może nas napawać nadzieją, to może nas zachęcać, może nas budować i chociaż czasami nie czujemy, choć chcielibyśmy wszystko czuć, my takimi ludźmi jesteśmy, żebyśmy chcieli wszystko przeżywać.
Mhm. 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 Tak, tak, tak. Teraz to jest, się śmieję, że w tych czasach nawet jak Coca-Colę pijesz, to powinieneś to poza tym i całe emocje idą takie, że myślisz, że to jest tylko Coca-Cola, nie?
Tak. <laughs> Tak, tak. No właśnie, mimo że czasami nie czujemy tego, że Bóg jest gdzieś blisko, to możemy to wiedzieć, możemy mieć tą pewność.
Mhm.
Wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, a spodziewamy się tego, że Bóg będzie z nami, bo nam tak obiecał.
Mhm. Mhm. Mhm.
I myślę, że ta ufność i ta pewność w to, że On jest przy nas, może nas przeprowadzić przez każdy sztorm.
Mhm. Pięknie. Dziękujemy wam bardzo za to, że byliście z nami. Troszeczkę takiej, no troszeczkę, no tak jak mówiliśmy, to jest taka głębia w tej wierze, a mi najpiękniejsze są takie właśnie historie, które są, które tak jak ty nam ją przypomniałeś i myślę, że te takie te aspekty w tej historii tego właśnie Jezusa, który pokazuje, że On jest, nie?
Tak.
I tej łaski, tego, że to, co się też dokonało, tak? I tak mówisz na samym początku, bez wiary nie można się Bogu podobać. I On cały czas od nas wymaga tej wiary, a z drugiej strony to jest takie właśnie piękne, że możemy się w tym rozwijać, nie?
Tak.
Żeby to zaufanie wzrastało i mieć tą świadomość, że On jest, żebyśmy my też pamiętali, że On jest, cokolwiek, gdziekolwiek jesteśmy, cokolwiek się dzieje, to On jest.
Tak.
Nawet jak mamy ten piękny moment, że idziemy po wodzie i jest celebracja, że ja idę, ale tak samo w tym momencie, kiedy tonę, to jest właśnie w tej krótkiej historii jakby jego obecność cały czas tam była, nie?
Tak. Tak.
Żebyśmy o tym pamiętali, że On po prostu jest.
Tak.
To jest ta świadomość tego ja jestem, powinno już nam dawać ten taki oddech, nie? Że On jest. I to mi wystarczy, może na dzisiaj, nie?
Mhm. Tak.
Że może ty jesteś w takim momencie, jak nas ogląda, że po prostu wszystko się sypie, a to nagle sama świadomość, że On jest. To jest tak jakby wypłynięcie na powierzchnię wody, bierzesz powietrze i znowu idziesz pod wodę, ale ma tę świadomość, że On jest i dasz radę do kolejnego.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, tak.
I to jest to coś.
No, cokolwiek by się nie działo, Bóg jest z nami i On jest w stanie przeprowadzić nas przez każdą rzecz.
Mhm. Mhm.
I zauważcie, że też kiedy wsiada do łodzi, wiatr i fale się uciszają.
Mhm.
Jakby cokolwiek by się nie działo, On ma moc uciszyć ten sztorm, który może gdzieś w twoim życiu się dzieje.
Mhm. Super. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Wam bardzo i zapraszamy na nasze kolejne spotkania. Do zobaczenia.